Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i zaczynamy Ligue jeden. To to kapitalne karty. Pierwsza linia. Messi, Mbappé, Neymar, Marquinhos, Ben Yedder, Paqueta i Tchouaméni. Są fenomenalne te karty. Do tego na pewno Fofana będzie grywalny. Guendouzi może być grywalny. Oj, oj, te karty mogą być piękne. A z tej okazji mamy trzydzieści player picków na dzisiaj i paczkę za swapy, czyli dwadzieścia razy osiemdziesiąt pięć. Czy uda nam się zwiększyć licznik toców? Mam nadzieję. Nagrywanie włączone. A coś na muzyka słabo chodzi, albo coś się ściszyło. Zaraz sprawdzimy. Przechodzimy do trzydziestu player picków. Na jedną listę jak będzie walkout, to będę zadowolony. Może za niedługo dadzą y, jakieś y, S B C o pika z ikoną albo coś w tym stylu. To by było naprawdę y, bardzo fajnie. Dobra, muzyka się nam zgłośniła. Powinno być git, więc ruszamy. Ruszamy, bo trochę tych pików mamy. A chcemy dzisiaj, a chcemy dzisiaj trafić Totsa. Co niewątpliwie z tych pików będzie bardzo ciężkie, ale trzeba wierzyć. Trzeba wierzyć i lecimy pięknie. Toni Kroos na dzień dobry. Trzeci pi-, pik, już mamy walkout. Och, mamy. Mamy kolejnego, y, informa. Informa. Team of the Season, ale jak już widziałem niebiesko toczki, już myślałem, że to Francja. Zmieniliśmy na dwadzieścia dwa i lecimy dalej. Ale patrzcie, jak ładnie dało z początku. Bardzo ładnie. Dwa tocy koło siebie. Yy, dwa walkouty koło siebie, w tym jeden toc. Walmati. Dzisiaj pewnie wam to wrzucę, więc to będzie dzień przed yy, finałem Ligi Mistrzów. Napiszcie, jak typujecie wynik finału. Kolejny walkout. Ale ja lubię te piki. Ale ja lubię te piki. Insigne odchodzi do M L S. O Jezu! Zawału dostanę. Kolejny toc. Ładnie. No i mamy już dwadzieścia trzy. Bardzo ładnie. Ale ta strona jest mocarna. Ta strona jest naprawdę mocarna. Mamy już cztery walkouty. A jeszcze jej nie skończyliśmy. Iago Aspas. I ostatni wybór z tej strony. Stany. Bardzo dobrze. Popatrzcie. Kroos, Grimaldo, Insigne i Uribe. Kapitalny. Przejdźmy do ostatniej strony, bo tam będzie najmniej, więc oczywiście piszcie mi, co ciekawego wy trafiliście. Czy trafiliście już Totsa yy, z francuskiej ligi, z Ligue jeden Uber. <laughs> No, ostatnia strona na razie wycisza nas, wycisza nas. Ale dobrze, osiemdziesiątki trójki, dwójki, to się wszystko gdzieś na pewno nam przyda. Weźmiemy Gabriela Jesusa.
Chyba piłkarza Arsenalu. Tak mi się wydaje, że chyba pójdzie do Arsenalu. Szkoda, żeby siedział w City, gdzie przyszedł Haaland. Rüdiger. Czyżby piłkarz Realu Madryt? To na to wskazuje. I jedziemy. Ostatnia strona. Czy tu będzie jeszcze jakiś walkout? Toni Kroos. Bierzemy. Przepalimy go gdzieś. Jedziemy dalej. Gosens. Bierzemy. Ładnie, ładnie. Lubię te piki. Autores. Może zawodnik za niedługo Manchesteru United? Może, może. Podobno jakieś rozmowy się zaczynają. Rodri, mamy walkout. Już drugi. Bardzo ładnie. Müller, kolejny walkout. Ale to sypie, ale to sypie. Może by zrobił ikonę? Może? Zawsze to jest jakieś rozwiązanie. Morino, ja ci gdzieś chyba przepaliłem, kolego, więc, więc cię weźmiemy. Co my tam jeszcze? Angelino mamy, weźmie Palhinha, cztery do końca. To już dał. Dwa tocy wrzuciło nam. Ale Mertens jeszcze. Jeszcze, jeszcze walczymy. osiemdziesiąt cztery. Może w tych trzech ostatnich. Pedri, nie mogłeś szybciej wpaść? Dosłownie jedenaście minut temu. O, Alisson. Wysoki walkout, jeszcze z Ligi Angielskiej. Bardzo dobrze. Jest! Mamy francuskiego Totsa! Ale dało! Dimitri Payet! Kapitalnie! A, ale sypnęło walkoutami. W tym momencie to on będzie bardzo dużo chodził, ale on tyle nie jest warty. Ale ta karta naprawdę wygląda fajnie. Patrzcie, ile totsów, ile walkoutów. Piki oddają. Piki oddają. Zmieniamy licznik. No i zmieniliśmy licznik na dwadzieścia cztery. Bardzo ładnie, a my mamy łącznie dziewięć walkoutów i trzy tocy. W tym Liga Francuska. Przechodzimy do głównej paczki. A jeszcze może gdzieś przepalimy tego Krosa. Zaraz sprawdzimy. I przepalamy Toniego Krosa na taki szybciutki foderek. I mamy Pedrinho. Pedrinho. Będzie pięknie się palił w jakichś wyzwaniach. W ogóle mamy, mam sporo dużych kart do przepalenia. O i mam Ronaldo dziewięćdziesiąt cztery Nazary do przepalenia. Jakkolwiek to brzmi. Messiego do przepalenia. A tu mamy Pedrinho. Ale ma dużo cech. I przechodzimy do dania głównego. Paczka dwadzieścia pięć razy dwadzieścia. dwadzieścia razy dwadzieścia pięć. Jakkolwiek to brzmi. Oj, chciałbym tutaj coś fajnego. I teraz. Aż się poprawię. Aż się poprawię.
Przechodzimy. A nie, poczekajcie. Jeszcze mam jedną paczkę, którą trzymałem dłuższy czas. To jest pia-, yy, paczka piętnastu piłkarzy siedemdziesiąt pięć plus z La Liga. Tę z tą La Ligą, aby się jeszcze La Liga ze mnie nie wyszła. Z, patrzcie, jest tocik. Francja. Bramkarz. Lafont. Lafont trafiony dziewięćdziesiąt cztery. Pięknie. To wysoki overall. Kolejny tocik. Nasz licznik dzisiaj się... Jeszcze jeden. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dwa tocy trafione. I to ten Terrier. Szybkość jest, strzał jest. Ale mamy dwa tocy. Z teoretycznie słabszej paczki. Hmm? Zmieniony licznik na dwadzieścia sześć. Masa tych toców dzisiaj, ale mnie to cieszy. I czy jeszcze coś dzisiaj zdobędziemy? Decydująca, ostatnia paczka. Paczka dwudziestu rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Daj, daj mi, daj mi tego totsa. Jest tots. Brazylia. Prawa pomoc. To nie będzie nic dobrego. Kurde, jak zobaczyłem Brazylię, no to widziałem Neymara. Ale nie ma. Ale jeden tots jest. Licznik się zwiększy, ale... Ale to nie to. Ale popatrzcie, jak Polakami sypnęło. Polacy rodacy. Jest walkout Gabriela Paulisty, Diego Lopeza, Roberta Lewandowskiego dziewięćdziesiąt dwa, Courtois, Bukaku, Szczęsny, Gorecka, ale niestety. O, i jeszcze będę musiał to gdzieś przepalić. Fajna paczka. Licznik się zwiększa o jeden. Licznik zwiększony na dwadzieścia siedem. Startowaliśmy dzisiaj bodajże z dwudziestu jeden, czyli sześć, sześć kart Team of the Season padło, w tym dwie z Ligi Francuskiej. A, jak zobaczyłem tą Brazylię, ale troll poleciał. Jak już prawe skrzydło, to już wiedziałem, że to nie to, ale jak zobaczyłem Brazylię, to gdzieś ten Neymar mi zaświtał. Ale jeszcze nam Neymara będzie czas. Może się uda. Może. Także piszcie, co ciekawego wam wypadło. Ja jestem zadowolony z paczki. Dużo fajnych kart powpadało. Można się bawić, można na coś przepalać. Może jednak tą ikonkę zrobię? Chociaż ja wiem, że te ikony już mi w tym roku oddały aż nawet mógłbym powiedzieć, że za dużo. Ale zobaczymy. Ale wolałbym jakiś pik z ikoną sobie otworzyć. Odsłanianie to jednak odsłanianie. Także piszcie, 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 czy wy trafiliście już Neymara, Mbappé, Messiego, Tchouaméniego, czy kogo tam chcecie. Piszcie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!